I myślisz, że życie jak we śnie. Zobaczysz, gdzie zaprowadzę cię. I myślisz, że życie jak we śnie. Obudzę cię.
WGB MadForLife mcbitem, a! Pobudka, szok pada, deszcz kwaśnie, smacznie zaśnie, poczyścić taśmy, twój koszmar straszny, zasmakujesz prawdy. Marzenia pękną jak guma, położę twoje ciało, jakbyś klinicznie umarł se. Rzeczywistość na plecach, zimnym dreszczem gęsia skórka stawia włosy na dęba, kiedy tu jestem, niszczę wyobraźnię, na poważnie docieram gdzie boli, potrafię najgorsze uczucia swojej duszy wyzwolić.
I myślisz, że życie jak we śnie. Zobaczysz, gdzie zaprowadzę cię. I myślisz, że życie jak we śnie. Obudzę cię.
WGB MadForLife mcbitem, a! Se, długi sen, głęboki sen, słodki śpi smacznie jak prześcieradła śmierci dotknij przez zamknięte źrenice. Wyspływają na myśli, strachu wyścig, obłąkany koszmar ci się przyśni. Spotkasz się z diabłem, ciemną zmorą, prywatny horror, późno porą, uciekasz przed nimi i tak cię dorwą się. Zamknij oczy, wyrwij z czaszki umysł, pardon, przycisnę ci gardło do fortepianowej struny.